I może to się jeszcze, wiecie, kiedyś zmieni, ale no na razie jest tak, a nie inaczej, że mój syn, no, operuje wszystkim na tablecie, na pilocie, na komputerze nawet potrafi. No piloty i tablet to ma opanowany bardzo dobrze, do perfekcji. Mimo tego, że jest młodszy od mojej córki o rok, nawet więcej. No a powiem wam, że jednak jeżeli chodzi o takie sprawy, to no on wszystko uruchomi, on wszystko włączy, on wszystko puści. Może to się oczywiście z czasem zmieni, no natomiast na ten moment jest tak, umiejętności techniczne bardziej na razie jemu płyną w krwi. Ale za to Łała to jest tutaj artystycznie uzdolniona i zaraz będzie dekorować i znowu ona ma wspaniałe pomysły. No ma taką duszę artystyczną, zawsze coś znajdzie, zawsze coś wymyśli, zawsze coś stworzy, zawsze coś zaprojektuje, po prostu zawsze inwencja twórcza. Także będzie dekorowała torebkę. A teraz czas na prawdziwą jesienną herbatkę. Ja robię w takim dzbanku herbatę, no bo się dzielę, no to tyle. I teraz piję dość mocną, choć mówiłam wam, że dzieci nie powinny pić kofeiny, no ale tak troszeczkę, robię dość mocną. Wyłącz tableta i zjedz ładnie. Tutaj mam miód, także bierzemy sobie wielką łyżkę miodu. Dobra. To możemy zamknąć. Tutaj mam w lodówce, trzymam teraz cytrynkę. Także będziemy dawać dużo cytrynki. Najlepiej to jakbyś umył rączki. Już nam się kończy cytrynka. To wycisnę z drugiej też. Nasza herbatka jest gotowa.
Zobacz.
To sobie nalejemy teraz herbatkę. No. Druga herbatka. I dla mamy herbatka. Proszę bardzo. Pestki wyłowione, można pić. Fifi, herbatka. Powoli teraz herbatkę pijemy. Dobra czy niedobra? Niedobra. Nie. O, sweet.
Pyszne. Pyszne.
Zupa. Mama sobie jeszcze da jogurt naturalny do tego i pieprz. Ale dzieciom to niepotrzebne. Także wystarczy. Smacznego. No i takie puste talerze, słuchajcie, to ja lubię. Tu co prawda trochę wyszło poza talerz, ale wciąż miseczki są puste, także się cieszę. Chciałam wam pokazać, jak się u mnie jadło. Najpierw była zupa, a później było dla chętnych jeszcze obgryzanie nóżek. Tak to wyglądało u mnie w domu. No i co to tutaj dzisiaj powstanie? Jest bułeczka, kotleciki dzisiaj będą. Dwie patelnie już się nagrzewają, a właściwie są nagrzane. A tutaj mamy mięsko, także pozostaje nam obtoczyć bułce i smażymy. Chciałam wam pokazać, jak gotuję, to zawsze jest taki bałagan, że wszystko jest na wierzchu, wiecie, tutaj dwie patelnie, tu jakieś opakowanie po pieczarkach, no zawsze wszystko jest po prostu na wierzchu. No ale generalnie obiad już jest na talerzach. Troszkę pieczarków, troszkę kotleta, troszkę ziemniaczka i ja w ogóle będę jeść dzisiaj paprykę. Mam bardzo ochotę właśnie na paprykę. Już ją kupiłam jakiś czas temu. Czekaj.
Ja sobie kuję. Ja lubię je.
To czekaj, ukroję ci na kostkę.
Chocolate. Chocolate. Mama, chocolate. Mama,
Otworzyć ci? To ja nakameruję.
Some too little. Don't scare them out. They're kind of little. They're still little babies.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie w tym dniu. Dzisiaj mamy poniedziałek, ja wróciłam właśnie z przedszkola, ze szkoły odwiozłam dzieci i byłam w sklepie, pokażę Wam, co kupiłam w Home Bargains. Powiem Wam, że ostatnio czuję się taka Przeładowana zakupami, po prostu teraz ten tydzień co prawda był taki luźniejszy, bo dzieci miały wolne i nie byłam kilka dni w sklepie i czułam się z tego tytułu lepiej. I dzisiaj zaczął się poniedziałek i znowu idę do sklepu. I tak zawsze jest coś do kupienia po drodze, bo nigdy nie robię zakupów, nie robię teraz takich zakupów tygodniowych. Ciężko mi ustalić plan zakupów na tydzień, bardzo mi ciężko. Powiedzmy, że jest to taki sklep osiedlowy po drodze, dlatego o niego zahaczyłam. Już Wam pokazuję, co kupiłam. Pomidorki, takie mniejsze, bo bardziej się opłacało je kupić, więc stwierdziłam, czemu nie. Ziemniaki zwykłe do obiadu, Coca-Colę taką dla mnie, bo była po 50 pensów, więc tak dla smaku. Kupiłam też napoje izotoniczne, które są z Polski. Są to napoje Oshee, które kosztują 60 pensów. Kupiłam płatki śniadaniowe dla dzieci, takie opakowania bardziej dla zabawy, wiecie, albo żeby sobie same otworzyły, wsypały. Taka atrakcja, urozmaicenie. Dwie paczki chrupków, chipsy, to są Lejsy, tu się nazywają Walkers i to są smak cebulowo-serowy. Kupiłam też sałatę właściwie do tego kurczaka, bo mam ochotę na kurczaka z pomidorem i z sałatą na ciepło, tak jakby z tosterą. Kupiłam też mydełka firmy Vaseline i kupiłam też sobie Buscopan na zapas i ibuprofen, bo można kupować tylko dwa opakowania, więc zawsze jak jestem, to rzucę, żeby po prostu mieć w zapasie. Kupiłam też kawę, bo się skończyła i to też wychodziła najlepiej cenowo. Staram się patrzeć, wiecie, porównywać, co lepiej wychodzi, jakie opakowania, bo wiecie, Nescafe Classic jest w trzech rodzajach i nie wiadomo, które opakowanie wziąć. Wcale nie największe było najbardziej opłacalne, także trzeba sprawdzać, ile to wychodzi na 100 gram, bo właśnie robią teraz też firmy taką opcję, że dają coś w dużym opakowaniu, wydaje nam się, że będzie taniej, a nie jest. Mleko pełnotłuste mleko dla dzieci. Kupiłam też wodę mineralną, niestety taką, bo nie było innej, a ja muszę mieć zawsze wodę mineralną. I kupiłam mój ulubiony detergent tutaj do sprzątania, to jest Flash. To jest Flash do łazienki i on jest takim zapachem Febreze, pachnie bardzo fajnie, no i działa tak, jak ma działać, zastosowanie, spełnia swoją rolę i to jest jeden z ulubionych moich produktów tutaj. I też jeden z ulubionych płynów to jest właśnie Fairy. Taki zwykły z tym bobasem. Są teraz różne w żelu, nie mogłam się trochę zdecydować, ale ostatecznie wzięłam ten, bo sobie wlewam teraz ten płyn do tej rączki mojej, więc ona fajnie się sprawdza. I wzięłam coś mega fajnego dla dzieci, bo się pojawiło teraz dużo, dużo fajnych rzeczy Takich dla dzieci. Po chwilę nie było, było lato, były różne inne po prostu rzeczy do zabawy, inne przedmioty, a teraz znowu pojawiło się rysowanie i takie właśnie tego typu rzeczy, wiecie, do robienia własnoręcznego w domu. Wzięłam im takie do malowania, tu są plakaty i do tego mamy też farby, mamy pędzelki, wszystko mamy właśnie w tym zestawie. Tutaj jest Spider-Man, tutaj jest Frozen z Disney, no i właśnie mamy różne kolory, które mamy wszystkie tutaj wykorzystać na tych plakatach. My to już mieliśmy, to się u nas super sprawdza. Tutaj mamy cyferki 1, 2, 3, 4, 5, 6, tutaj tak samo, tu jest nawet 8 farb i po prostu mamy te cyfry też napisane na tych katalogach. Na tych kartkach do malowania też są cyfry, trzeba adekwatnie dobrać kolory. No i to była dla moich dzieci bardzo duża atrakcja, zabawa, bardzo były w to zaangażowane, więc serdecznie Wam polecam szczególnie w tej cenie to kupować, bo dostałam to za funt 50, funt 49, także naprawdę bardzo dobra cena, jeżeli chodzi o takie rzeczy, które można tak jakby samemu tworzyć. Z reguły takie rzeczy tutaj kosztują około 4 funtów minimum. Nawet Primark nie ma tego najtaniej, także bardzo Wam polecam, jeżeli ktoś mieszka właśnie w Wielkiej Brytanii, to w Home Bargains znajdować takie rzeczy. Podobno są też w BM. Mój BM, który był do tej pory, nie był tak jakby dla mnie, wiecie, pierwszego wyboru sklepem, ale teraz zrobili nam nowego BM-a, który jest ogromnie, może nie ogromnie, ale jest bardzo, bardzo duży, więc może tam coś też znajdę. Bardzo serdecznie Wam to polecam. Były też różne takie katalogi, takie klipy, foldery, zestawy, które Wam kiedyś pokazywałam też z Disney, z Frozen, Spider-Man, z księżniczkami, po 2 funty, całe komplety, gdzie tam były kolorowanki, rzeczy do takiej aktywnej zabawy, do naklejki, notes i jeszcze kredki. Także naprawdę dużo, dużo możecie tam takich rzeczy znaleźć. A ja uciekam teraz na kawkę, bo rano piłam bezkofeinową, tylko taką miałam. Pochowam rzeczy też, które tutaj mam na wierzchu. No i wybieram się na spacer z psem, także do zobaczenia później. Ja powiem Wam, że ostatnio zmieniły mi się smaki, przez to, że jest tak chłodno i ciągle mam ochotę na coś ciepłego, ciepłe śniadania, ciepłe jedzenie, ciepłe przekąski, ciepłe jakiekolwiek jedzenie między posiłkami. I w ogóle mam ochotę na tosty ciągle, na jakieś naleśniki, na pancake'i, na wszystkie jakieś takie mączne rzeczy, ale tak jak wam mówię, nie takie makarony, tylko naleśniki, pancake'i, tortille, coś takiego. Dzisiaj zrobiłam sobie też omleta na śniadanie. Właściwie moje takie drugie śniadanie, no było takie lekkie. Teraz jest moje drugie śniadanie. Tam jest też szyneczka pod spodem. Cyk. Będę sobie konsumować i zaraz się też zabieram za obiad. Brakuje mi noża. Dobra. Mam noża i uciekam jeść, sprzątać, ogarniać, wiecie. Itp. itd. No i mój pies oczywiście pije wodę, jak to zawsze bywa na vlogach. Teraz sobie otwieramy soczek.
Tylko muszę znaleźć tu otwarcie. Kto mi pomoże?
Yeah.
Mama.
Oh yeah. I tutaj to otwieramy. I mamy takie socki,
I co mamy? A jaki smak?
Lizard smak.
A tu są różne.
Są bardzo Thai.
Jaki smak? To są tropikalne czy różne? Tropikalne. I też są mój ulubiony, pamiętam z dzieciństwa. Niektóre sklepy takie miały.
I like it. Taste. Yeah.
Czy też pijecie soczki dzieci?
Lizard smak. I am lion.
To tylko ja podkradam. No to w sumie jest podkradanie takich, wiecie, dziecięcych rzeczy. Pycha! Na obiad dzisiaj serwujemy co? Ale tu patelnię, proszę, to umyłam. Dzisiaj filmik nagrywałam. To pomyłam nawet. Tak dla filmiku w ogóle. Serwujemy gołąbki. Takie mama zrobiła bez zawijania. Powiem wam, że identyczne. Troszkę dałam za mało pieprzu, za dużo pieprzu, a za mało soli. Proszę bardzo, takie gołąbki, choć brakuje mi tutaj ziemniaczka. Uwaga!
One. Let's add some snowflakes right there. Boop, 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 boop. Use.
<laughs> Ślicznie.
That is a nice picture in camera.
Oj, powiem wam, że myślałam, że szybciej i gładko pójdzie z tą szafą, a tu się narobił bałagan. No i tak rzeczy leżą. W tej całej stercie widzicie rzeczy, które są do odłożenia na lato, rzeczy do wyrzucenia, rzeczy do oddania, rzeczy, w których nie chodzę, ale nie jestem gotowa wyrzucić ich. Nie wiem, czy wy też tak macie. Powiem wam, że ja mam bardzo często tak z różnymi rzeczami, że gdzieś chomikuję, bo uważam, że nie używam, nie chodzę, ale nie jestem gotowa ich jeszcze wyrzucić. Także to wszystko się tutaj znajduje. No i robię porządek dalej. W każdym razie zbliżam się do tego momentu, że Ja wiem, co zrobić. I mam plan. Mam też rzeczy, które zamówiłam na Vinted i które są niewypałem. Mam też kilka rzeczy z Vinted, które chciałam wam pokazać, bo okazały się niewypałem i o Vinted mówi się bardzo dużo dobrego. Ja też uwielbiam Vinted i wszyscy mogę bardzo dużo dobrego powiedzieć, że można kupić super rzeczy w super cenach i te rzeczy, które my chcemy, a nie możemy już nigdzie indziej ich dostać. W super kondycji i w ogóle no lepiej niż second hand. Ale powiem wam, że też zdarzają się niewypały, o tym się nie mówi, ale się zdarzają, nie można rzeczy oddać, chyba. Nie wiem jak jest, ale mam kilka takich niewypałów, które będę chciała wam pokazać.